Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Bądźcie miłosierni, wzywa nas dziś Jezus. Nie sądźcie, nie potępiajcie, a raczej odpuszczajcie ludziom ich winy. Bądźcie łaskawi, wielkoduszni i hojni w świadczonym bliźnim dobru. To wielkie wyzwanie, na pewno nieraz trudne w realizacji. Ale przecież chrześcijanin nie może być tylko przyzwoitym człowiekiem, który za dobro płaci dobrem, ale już za zło też odpłaca tym samym. My możemy być w swoim miłosierdziu dobrzy i łaskawi wobec ludzi, tak jak jest sam Bóg. Nie opłaca się? Ano, bardzo się opłaca. Przecież Jezus zapowiada, że tak jak my traktujemy innych, tak samo i my zostaniemy potraktowani. Także dzień w Bożego Sądu. A gdyby Bóg był podobny do wielu z nas, ciągle doszukujących się w bliźnich tylko zła i mocno je wyolbrzymiających,
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.